Agnieszko, tak jak z tobą rozmawiam, to mi się wydaje, że ty na ulicach Paryża masz dobrobyt. Mieszkasz tutaj na ulicy w namiocie, no nie pracujesz, taksujesz, ale macie dobrobyt tutaj.
No tak.
Macie wszystko, co potrzeba.
No.
A jeżeli chodzi o jedzenie, to skąd je bierzecie?
A socjal przy, przyjeżdża, nam daje. No, socjal przyjeżdża, nam daje jedzenie. E, wczoraj, przedwczoraj byli w niedzielę e, ze serduszka busem przyjechali. Jakieś ciastka, jakieś torty nam dawali.
To już nawet nie trzeba do nich jeździć, tylko oni przywożą.
No.
A jeżeli chodzi o ubrania na przykład?
Ubrania jest taki, jak to powiedzieć, jest taki pojemnik duży, znaczy pojemnik, taki nie śmietnik, a kontener właśnie, taki duży kontener i oni tam wrzucają na przykład kurde ciuchy.
Kontener?
Wtedy przyjeżdża e, codziennie samochód z takim znajomym naszym. E, dwóch znajomych przyjeżdża samochodem, otwierają ten kontener i my ciuchy zawsze mamy, nie?
Hmm? Nie masz z tym żadnego problemu z ubraniami.
Nie.
A jeżeli chodzi na przykład o zdrowie, gdybyś była chora, to co wtedy robisz?
Na razie nie jestem chora.
A byłaś przez te trzy lata chora?
Tylko trochę utyłam. No i jestem zestresowana, nie?
No ale to też świadczy o dobrobycie. No jeżeli ulica daje tyle jedzenia, no to po prostu...
Ale piwo, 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 albo kebab codziennie.
A skąd masz te kebaby codziennie?
Idzie się sobie do kebaba, ładnie się uśmiecha. S'il te plaît, kebab, moi S D F.
Czyli jestem bezdomna, poproszę o kebaba i oni dają, tak?
Ta. No. Ta. Tylko zależy gdzie, nie?
Na ładny uśmiech dają. <laughs> Ja nic nigdy nie dostałem na ładny uśmiech.
Ta. Oni bardzo lubią mój uśmiech, nie? Te niebieskie oczy. A, Agnieszka, tu masz e, tła blue okio, o, tła belle, visage, to jest twarz, visage magnifique, o lolo.
I kebaba.
A ja się wtedy robię czerwona, bo mnie podrywają i...
Powiedziałaś o tym, że dużo piwa pijesz, tak jak zrozumiałem.
Szczerze, od wczoraj piję, trzy piwa wypiłam. Irek wypił wino z szajbą. Pięć win wypili. Ja wypiłam z Janikiem, moim patronem, moim szefem, bo ten, on, <laughs> on jest w porządku. Długa historia zresztą, nie?
Dlaczego nazywasz go szefem?
E, szefem, e, na przykład On mówi, on do mnie mówi, Anika, Agnieszka, idziemy? To idziemy, nie? No i po restauracjach, tak, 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 tak.
Rozumiem.
Taksujemy, si tu plaît petit pies, tu, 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 tu i...
W tym sensie szefem, że jak gdyby organizuje ci pracę albo...
O tak, pokazał mi Paryż, pokazał mi, gdzie można taksować, pokazał mi tu, tu, tu. Ehm, wszystkich mnie przed, mi przedstawił, kelnerów, szefów restauracji.
Zostajmy troszeczkę przy alkoholu, dlatego że też powiedziałaś poza kamerą, że po pierwsze to każdy się ogarnie, jeżeli chce, a po drugie, że też nie masz problemu, żeby o tym rozmawiać. Na ile tutaj w tej bezdomności albo namiotowości, bo wy mieszkacie w namiocie, namiotowości w Paryżu, na ile ten alkohol jest ważny? Czy pijesz codziennie alkohol albo Irek?
Alkohol to jest, dla nas to jest, żeby, no na przykład niektórzy są alkoholikami, a niektórzy sobie lubią sobie wypić, żeby zapomnie, zapomnieć o wspomnieniach i tak dalej.
Mhm. A do której grupy ty należysz? Czy ty jesteś alkoholiczką?
Ja? Eee,
Czy raczej starasz się zapomnieć?
szczerze piję alkohol, bo żeby zapomnieć o wszystkim. Żeby się zrelaksować i, i normalnie, normalnie, ale alkohol nie jest dobry.
Funkcjonować. Nie jest dobry, to z całą pewnością. A jak długo pijesz alkohol? Na przykład na te trzy lata w Paryżu, to ile miałaś okresów abstynencji? Przez jak długo czasu na te trzy lata w Paryżu nie piłaś alkoholu w ogóle?
Ja cały czas wino, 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 wino.
Każdego dnia.
Później zaczęłam żygać żółcią od tego wina. A dzisiaj dzięki Anikowi, dzięki znajomym, ja sobie tak pomyślałam, po co ten alkohol?
Mhm.
Sobie wypiję chyba trzy piwa na przykład i,
Mhm.
i się nie stresować, nie? <laughs>
Potrafisz się zatrzymać w tym piciu alkoholu w ciągu dnia, tak?
No.
Trzy piwa i koniec. Wydaje mi się, że Irek, twój kompan, no, z którym śpisz razem w namiocie, on dzisiaj był chyba bardzo chory rano, tak mi się wydaje.
Nie, no dzisiaj wypił czerwone wino, on się cały, cały trząsł, trząsł, widziałeś, nie? I on żygał czerwonym winem. On nie może czerwonego wina pić. Wczoraj jak wypił, a przedwczoraj jeszcze pili spirytus z y, apteka, z apteki. Ja powiedziałam, Irek, po, po chuj to pijesz, za przeproszeniem. Po co ty pijesz? A, Agnieszka, przepraszam, przepraszam. Janik jak przyszedł, jak ich chciał lać, kurde, że mają nie pić tego spirytusu.
No i Irek, Irek już powiedział,
A jak oni sobie ogarnęli ten spirytus apteczny?
nie no, Szajba brał spirytus z apteki, kradł.
A kradł.
A ja nawet nie wiedziałam, że oni piją spirytus.
A nie tak łatwo jest z apteki cokolwiek ukraść, bo tam jest przecież ta lada.
E, nie, on poszedł do apteki i z półki wziął, nie? No, a Janik, Janik przyszedł i mówi, Szajba, Erik, no spirytus. S'il te plaît, no spirytus. Erik, no spirytus. Nie, nie, nie. Po, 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 po co oni to pili w ogóle?
Agnieszka, ty masz bardzo poczochrane dzieciństwo swoje. Kiedy ty zaczęłaś pić alkohol?
E, jak z pogotowia opiekuńczego uciekałam, z ośrodka szkolno-wychowawczego uciekałam.
Ile miałaś wtedy lat?
Jak uciekałam? Nie no, ja miałam dwanaście, trzynaście.
I wtedy już piłaś alkohol?
No. Ja miałam szesnaście lat, zaczęłam brać amfetaminę. Wciągałam amfetaminę, nie?
Posłuchaj, kto dziecku dwunastoletniemu dał alkohol? Skąd miałaś ten alkohol na tych ucieczkach, na tych gigantach?
Od znajomych. Od, kole, od koleżanki, od kolegi.
Hmm?
No.
To ty niejako w tym alkoholu wzrastałaś.
Tak, ale alkohol mi pomagał, żeby zapomnieć o, o tych problemach z moją mamą, z mojej mamy, yy, tym facetem i... No.
I potem do siedemnastego roku życia piłaś w tych domach opiekuńczych? Tak jak uciekałaś, to za każdym razem piłaś, tak?
Cały czas piłam.
A w tych ośrodkach opiekuńczych też piłaś? Tam dało się pić alkohol?
Nie, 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 nie.
Pilnowali.
Ja nie.
A czy mogło być tak, że uciekałaś właśnie po to, żeby się napić? Czy to też tak działało, że...
Uciekałam, żeby nie być, nie być tam. Nie być tam. Chciałam, chciałam wolności, o. Chciałam być wolna, chciałam być wolna. Uciekałam stamtąd, chciałam być w ogóle wolna, nie?
A dlaczego oni nie pilnowali ciebie? Rozumiem, że to był taki zakład półzamknięty.
Eee, nie był zamknięty. To był pogotowie opiekuńczego, opiekuńcze. My wychodziliśmy z okna, był taki mały daszek i skakaliśmy na ten daszek i uciekaliśmy z pogotowia, nie?
Hmm?
Spaliśmy na działkach.
I wtedy was szukała policja już.
Mm.
No rozumiem.
No, pamiętam do dzisiaj, kurde. Ale fajnie było, na działkach se, y, spaliśmy. E, ja trochę marihuany też paliłam wtedy.
Mhm.
No, ale teraz z marihuaną już przestałam, nie.
Rozumiem. A mogę zapytać, czy masz dziecko?
Nie, o właśnie, jest problem, bo ja nie mam jeszcze dziecka.
Aha.
No.
A chciałabyś mieć?
Bardzo.
A jest kandydat na tatusia?
E, szczerze, hmm, Hmm, muszę się zastanowić.
Musisz...
Trudno znaleźć kandydata właśnie.
<laughs> No, to na pewno, to, na, to z całą pewnością.
Normalnego. Ta, masz kandydata, kandydat jest wtedy zazdrosny. Jak na przykład Jimmy. Jimmy przyszedł, wyszedł, kurde, z tego, z, z więzienia dopiero. Pojechaliśmy, kurde, yy, za Paryż. Pokłóciliśmy się, ja wróciłam tutaj i,
Hmm?
i po prostu, bo,
Ale kiedy ciebie zapytałem o kandydata na męża czy na ojca twojego dziecka, to się długo zastanawiałaś, tak jakbyś miała kandydatów na kandydata. <laughs> Tu musiałaś w myśli wybrać kandydata na kandydata.
no, szczerze tak. Ja już mam dość, Jezu. A tu Pol, Polonia, e? Ty ładna, tu Bel, tu tego. Ja już mam tego dość. Nie, nie, nie. Idę do, do Monoprixu na przykład. I ochroniarz, nowy ochroniarz, nie? Sukienkę sobie ubrałam. Normalnie idę z uśmiechem. Bonjour, to tego. A Irek ze mną idzie. I ten ochroniarz, kurde, ty, zaczął mnie po brzuszku tak głaskać. Ja mówię, e, no, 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 no. Wiesz, i był zakochany we mnie. Oczko mi puścił tego i mówię, no, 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 no. <laughs> Jezu. Do tej pory nie chodzę do tego Monoprixu, nie?
Chciałbym, żebyśmy jeszcze pogadali o alkoholu, bo w pewnym momencie swojego życia poszłaś do więzienia na trzy lata i tam oczywiście...
No. A jeszcze we Włoszech siedziałam.
We Włoszech, tak?
No. <laughs>
Poczekaj, najpierw zostajemy przy Polsce, przy Polsce. Czy tam w tym więzieniu w Polsce dało się pić alkoholu za kratami, czy nie?
Były takie czasy już, że nie mogłeś zrobić bimbru, nie mogłeś zrobić alkoholu, bo wszystko sprawdzali, nie? Kiedyś się robiło, kiedyś, kiedyś się robiło, nie?
Czyli w Polsce nie piłaś alkoholu w więzieniu.
Nie. W więzieniu nie.
A, a we Włoszech dlaczego siedziałaś?
We Włoszech e, pojechałam, pojechałam sobie do Włoch, kradłam kosmetyki, wszystko było dobrze tego. Na Sephorę szłam, na Kiko szłam, kradłam kosmetyki. I wtedy było takie coś, że po prostu ja w jeden dzień poznałam takiego fajnego chłopaka. On pokazał sklepy, on nie wchodził, tylko ja wchodziłam. Mieliśmy codziennie, kurde, sto euro, sto euro, sto pięćdziesiąt euro codziennie. Ciuchy sobie pokupowaliśmy, ja nie piłam alkoholu i tak dalej, przy nim nie piłam w ogóle. I e, kiedy to, jaki to był dzień? Ym, sobota.
Mhm.
Ja mówię do niego, ho, ja już chciałam się na alkoholu napić, nie? Bo brakowało mi. Ja mówię do niego, chodź sambukę, sambukę się napijemy. No i wypiliśmy sobie sambukę, a on alkoholu kurwa nie pije. Dobra, ja, ja tą sambukę prawie wypiłam sama. No ja mówię, ej, idziemy kurde na Sephorę, nie? A ja byłam wypita. No i babka z, złapała mnie za, za ten, za, e, za rękaw. Ja ją uderzyłam tutaj, że ona oddech, miała, miała problem z oddechem.
Mhm. Aha.
Była w szpitalu pięć dni. Ja miałam firmę do podpisania na, na policji, na karabinierach.
Mhm.
Potem wypuścili mnie. I jego tak samo wypuścili.
Ale nie rozumiem, dlaczego was zatrzymali.
Mieliśmy...
Nie zrozumiałem tego. Dlaczego was zatrzymali?
Nie, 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 nie. Drugi raz to zrobiłam. Na Sephorę poszłam z Polakiem takim, z Piotrkiem.
Mhm.
Ja mówię, Piotrek, jesteś pijany, nie idź na Sephorę. E, on wypity, on pijany. To ledwo szedł, mówi, Agnieszka, ja zaraz wrócę. A ja w, w torbie miałam całe kosmetyki. Ja mówię, Piotrek, chodź.
Bo se, Sepora, mówisz, to jest sklep, tak?
Tak.
Chyba my na to mówimy Sephora, mi się wydaje. No dobrze, ale to już rozumiem.
No, Sephora.
Okej, dobra.
I mówię, i mówię do Piotrka, nie idź. Dobra, ja poszłam za samochód schować się, bo oni już obserwowali mnie, te babki. Kurwa mać, Piotrka nie ma. Gdzie jest Piotrek? A ja głupia, zamiast, zamiast być pod tym samochodem, czekać na Piotrka, to poszłam za Piotrkiem, kurde, gdzie Piotrek jest. I karabiniery znowu mnie złapali, nie? Piotrka złapali wcześniej.
Mhm.
I znowu firma do podpisania. Ale na tym kom-
Co to znaczy firma do podpisania? Tego nie rozumiem.
e, masz po, podpisywać się na, w zeszyciku takim.
Aha.
Imię, nazwisko, codziennie, nie?
A, rozumiem, taki nadzór jak gdyby policyjny.
Ta, ta, nadzór, no, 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 no.
A, to teraz dopiero zrozumiałem. Czyli miałaś ten nadzór policyjny, ale czy ostatecznie siedziałaś w więzieniu?
Ta, z Piotrkiem, nie? E, trzy lata, ale zrobili mi wyrok łączny. Ale słuchaj tego, z Piotrkiem by...
Mówisz we Włoszech trzy lata, tak?
No.
Aha.
Ta, ale mieliśmy...
Czyli w Polsce trzy lata i we Włoszech trzy lata.
Tak.
Czyli razem siedziałaś sześć lat w więzieniu.
Tak. Ale powiem ci szczerze, że z Piotrkiem wyjechaliśmy za, e, za, za Włochy.
Okej.
Ja się pokłóciłam z Piotrkiem, bo pojechaliśmy na Francję. I ja wróciłam do Włoch, żeby poszukać Piotrka, gdzie jest Piotrek. Kontrola policji, bo ja nie podpisywałam się na ten... I poszłam siedzieć, nie?
A, rozumiem. Czyli
Później wyrok łączny mi zrobili, nie?
i ten łączny ile dostałaś?
E, rok, rok i pięć miesięcy miałam wyjść. Jutro miałam wyjść. Byłam cała zadowolona. Pani jutro wychodzi. Wyrok łączny mi przyszedł z sądu, że jeszcze rok i pięć miesięcy.
Hmm.
Ale ja byłam załamana. Chyba nie gadałam po włosku. Jak przyjechałam do Włoch, była taka Polka nasza. Zrobiła strajk polski i ją wywieźli do psychiatryka, nie wiem gdzie ją wywieźli, ale dzięki jej zaczęłam gadać po włosku. Poszłam do szkoły, siedziałam z nią w celi tak samo. Ona pięćdziesiąt pięć lat, nie? Ale taka artystka, że kochana, kochana kobieta, nie?
Czy te trzy lata w Polsce i trzy lata... Nie, to nie były trzy lata we Włoszech, tylko rok i pięć miesięcy. Czy to jest czas stracony?
Szczerze tak. Bo dawno to ja bym była na wolności, a głupotę zrobiłam i po, powinnam podpisywać nadzór cały czas.
Mhm.
Rozumiem.
Powinnam podpisywać się.
Jak się siedzi we Włoszech w więzieniu damskim?
Jak przyszłam, jak przyjechałam do Włoch na przykład, oni się śmiali, Włoszki. A, el no capito italiano, że nie rozumiem po, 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 po włosku. Dobrze, ja poszłam do szkoły i te dziewczyny, co były dla mnie wredne, jak zaczęłam po włosku gadać, zaczęłam zadymę tam robić, kurde, im.
Po włosku.
Krzyczałam na nich, wypierdalaj, ym, vaffanculo. Mówiłam, wypierdalaj tego. I inspektor Fusco, taka była taka ym, jak komendant, nie? Tam we Włoszech to, to są y, takie policja.
Hmm?
Te nie są, nie, nie, nie jest tak jak we, we Wrocławiu, nie? We Włoszech, w Włoszech to masz takie trzy piętra, jedno piętro i w jednym pomieszczeniu jest y, ta pani policjant, drugie piętro, w drugim pomieszczeniu jest pani policjant i kamera, nie? Jesteś zamknięty, cele są pootwierane i po prostu chodzisz sobie, no, pracowałam tam, pięćset euro zarobiłam.
Hmm? Ale jeśli dobrze zrozumiałem, to wtedy, kiedy już się potrafiłaś postawić, to te panie policjant ci biły brawo, tak? One ci przyklaskiwały, że potrafisz się postawić.
Jak? Nie, te Włoszki, nie policjantki. Te Włoszki się śmiały.
Dobra, to, dobra, to ja sobie to będę ciął. Dobra, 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 dobrze. Mhm, poczekaj. Mhm.
<laughs>
Aha. Agnieszka, jak ważny... Poczekaj. Agnieszko, jak...
No.
<laughs> Agnieszko, jak ważny jest alkohol w swoim życiu?
Jak?
Jak ważny jest alkohol w swoim życiu?
Nie jest ważne. Nie jest ważne. Ja sobie wypiję piwko albo dwa piwa i od wczoraj piję piwo.
Hmm?
No. Teraz wypijam troszeczkę w kubeczku wina, trzynaście procent. Trochę piwa mam Desperados i mi to wystarczy.
A potrafiłabyś zupełnie nie pić?
Szczerze, lubię sobie wypić, nie? A degustować się. O.
Rozumiem. No, mamy w tej chwili końcówkę lata. No, do końcówki lata to jeszcze miesiąc. Niedługo będzie jesień, a potem zima. Jesteś tu już od trzech lat, więc przeżyłaś już zimę na ulicy Paryża, na ulicach Paryża.
O, w Paryżu jest, ojojoj, katastrofa, jak jest zima.
Jak to jest?
Jest tak zimno i w ogóle, ololo.
Wilgotno chyba, nie?
Jak?
Wydaje się wilgotno chyba, prawda?
Tak. Ale socjale są takie sobie, nie? Ja mówię, ja mówię do socjalu, gdzie jest mój adres? Ja mówię do pani Ewy, mówię, daj mi, daj mi adres na papierze. Bo jak będzie kontrola policji, to ja będę miała adres, adres normalny.
I ona wtedy daje adres socjalu.
A ona mówi potem, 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 a teraz jest wakacje, wakacje są, ona przyjdzie, No.
Nie? Boisz się tej zimy?
Nie.
Nie boisz się zimy.
Ja jestem zmarzluch, oj, oj, oj. Jestem straszny za zmarzluch.
Mi się wydaje, że już od dzieciństwa ciebie życie tak doświadczało, że musiałaś sobie dawać radę w trudnych sytuacjach.
Tak. Ale dałam radę. Są osoby, które dają mi energię. Na przykład Janik, jest George, Erik, Łysy.
Masz swoje towarzystwo.
Tylko, tak, tylko Łysy do nas nie przyjeżdża. Za bardzo właśnie, szkoda. Teraz się wczoraj pojawił, kurde, długo go nie było. Maciek teraz się pojawił, tak samo. Też go nie było, nakopię mu do dupy potem. I ten, i... A brakowało tych ludzi, brakowało ich.
Powiedz mi, jak to dalej widzisz? Czy ty zwiążesz się z Paryżem? Zostaniesz tutaj na dłużej, na kolejne lata?
Nie wiem szczerze. Nie wiem, zobaczymy, nie? Nie wiem. Może Hiszpania? U. No, Hiszpania nie, bo tam jest dużo picia.
Świat stoi otworem. Bardzo ci dziękuję, Agnieszko, za rozmowę.
Jak?
Dobra, poczekaj, musimy. Agnieszko, świat stoi otworem. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
No, okej, dziękuję.